Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, moi drodzy. Witajcie w dzisiejszych kronikach weteranów i naszym dzisiejszym weteranem jest Piotr 1971 PL w swoim amerykańskim Little Boyu Chafiku. O, tutaj ładnie polsko zaznaczone, że flaga, pierwsza dywizja, chociaż pierwsza dywizja bardziej powinna być na kadłubie, ale tam mały szczegół. Przecież tu jest mnóstwo krzaków, więc i tak by tego nie było widać. No i co, mamy tutaj piękną bitwę na forsowaniu Renu, na dominacji. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie Piotrowi za pomocą Chafika, wspaniałej maszynki. No i moi drodzy, jeśli chcecie wy pokazać swoje powtórki, najlepsze wyniki, unikalne maszyny, ciekawe akcje, wysyłajcie powtórki pod tego maila, chętnie je obejrzymy. Oczywiście podajcie swój nick, maszyny, które tam się pojawią, wyślijcie to w formie pliku, nie linku. A dzisiaj zajmiemy się Piotrem, który zrobi imponujący wynik w Chafiku. Mówi, że to jest jeden z jego ulubionych czołgów, jeden z najlepszych na tym poziomie, jego zdaniem. Jest tam jeszcze kilka innych maszyn, które są dobre. Również, jak tu wspomniał o AMX-13, że też jest podobnie rewelacyjny jak Chafik. Zgadzam się z tym, że AMX-13 jest też rewelacyjny. Co innego AMX-13 24, to już jest nie dość, że tragicznie wygląda, to też troszeczkę technicznie jest tragiczne. Ale jakby na przykład mowa o M24 AMX-13, czyli podwozie Chafika, wieża AMX-13, no to to już mogłaby być kolejna rewelacyjna maszyna. Ale dzisiaj skupmy się na Chafiku. Przy okazji Piotr wspomniał, że gra już tam 14 miesięcy, ma setny level, potrafi popełniać błędy. Powiem tak, każdy gracz popełnia błędy, różnica czy stresujemy się czy nie. Piękny strzał oddany. Niestety Sherman przeżył i uciekł, odłamki nie wysadziły go, ale Puma zniszczona z pół cali, więc ładnie poszło. Pojazd jeden krytycznie uszkodzony, jeden zniszczony z pół cali, więc jest na razie początkowy zysk. Też wspomnę odnośnie Chafika. Ja ostatnio Chafikami kozaczyłem. Kolejny czołg. AMX-13, jak pięknie dostał. Jeszcze kolejny będzie Panzer 3. To jest niski poziom, więc jest sporo pojazdów, które da się przebić. Jak kurde fartowny ten Panzer 3 był. Pocisk odbił się od lufy. Teraz piękne trafienie w kadłub. No, Chafikiem idzie. Dobra armata, dobra mobilność, w miarę mała maszyna. Wracając, ja sobie grałem Chafikiem najlepiej za czasu, jak expiłem japońskie drzewko. To było już po aktualizacji, kiedy ono było dostępne. To jeszcze przed pojawieniem się szóstej ery. No to sobie tak trollowałem, jeździłem Chafikiem na wstecznym na wroga. I powiem wam, że ten przedział napędowy odbijał czasami 8 piątkę, więc to jest komiczny pojazd. Zobaczymy, jak Piotrowi to wyjdzie. O, jak tutaj jedzie szwedzka maszynka 38T. 8 piąt, znaczy nie 8 piątka, T34. A, przekładnia. Przekładnia to przyjęła. Ja od razu, kurde, z przyzwyczajenia za dużo ostatnio widuję 8 piątek, więc mówię 8 piątka. O, Panzer 3! Szybka reakcja, ładnie zlikwidowany.
Ten Szwed ładnie też przejechał. Nie wyszło mu. Już 6 maszyn zniszczonych, to dopiero 4 minuty, a 6 pojazdów wpadło prosto pod lupę Piotra. Kurde, gdyby Czafika robili w wersji stylizowanej troszeczkę pod ruskie czołgi, czyli mocniejsza skontowana płyta, lepiej skontowany przód wieży, no to to byłaby naprawdę maszyna do zabijania wrogów masowo. Ale i tak to jest rewelacyjny pojazd. I co, tam pewno jakiś... Tak, stoi wróg, widać go za mapie, ładny ostrzał artyleryjski na niego rzucili, ale na razie nie ma żadnego błędu, jedynie co, no wróg tutaj wyjechał, no przejechał Szwed, wróg wyjechał, oddał strzał, na szczęście przekładnia wytrzymała to, więc to jest akurat błąd, który każdy popełni, że odda strzał we wroga, który przejechał, no bo chce się zabić każdego. W sobie w zasadzie to nie jest błąd. Błędem było go przepuścić. Ale ładnie wyszło. U, jedzie Shermanek. Shermanek, właśnie na kogo tu jest walka? Zaraz sprawdzę. Ładnie Sherman zaraz przejedzie. To jest chyba włoski? Ładnie eksplodował. Nie, chyba francuski. Niemcy, Rosja, Francja, Szwedzi. Właśnie. U, kolejny T-34 tutaj zajeżdża od tyłu Piotra. Jeszcze tam inny mu przywalił. Co tam się schowało? A pancer czwórka. No to krótkolufowy. Jak ma apeki, to Czafik nie musi się obawiać. Właśnie Piotr wozi w nim 25 pocisków. Ale pociski nie są tak mocno zmagazynowane. Tak naprawdę ja tam w tym Czafiku chyba wożę podobnie lub trochę więcej. Już dawno nie grałem Czafikami, więc nie powiem ile wożę, ale i tak mała jednostka. W większości i tak schodzi na one shota, jeśli się pocisk przebije. U, ten teciak nie widział Piotra. Ładnie wykorzystane. Ładnie zniszczone. Coś jeszcze w przednią płytę strzeliło. Chyba gdzieś w tej okolicy gość się znajduje, albo... Gdzie może być? Albo tam... O, tutaj się znajduje. Tam na razie go nie widziałem. Ładnie się wychyla. Coś, co ma depresję. Troszeczkę zły podjazd, lepszy byłby tutaj, bo w ten sposób będzie teraz... Miałby gościu idealny... Miałby gościu po prostu idealny przestrzał, żeby tutaj trafić. O, jest pancer. 3 czy 4? Pancer 3. A to dlatego się nie przebijał. To chyba była 37. Tak, wersja E, 37. Kurde, powiem, Piotr to ma takie szczęście, że wyrzuciło go na topkę. Przez co jest masa starych maszyn. Tutaj nawet widać. Ale tak czy inaczej, stara maszyna czy tak dalej, nie ma znaczenia. Każdy może zabić Czafika. No, w tym przypadku akurat rezerwa ma nikłe szanse, jeśli chodzi o Niemców. No, może Panzer dwójka, ale Panzer dwójka już nie jest rezerwą. Kiedyś była. Kiedyś to była maszyna rezerwowa.
No i co? Trzeba by przejąć jakąś strefę. Wróg dominuje na A, C jest zajęte, ale C jest blisko respa. Jaki ruch wykona Piotr? Co to jeszcze zniszczy? Co tu się takiego jeszcze wydarzy? Na razie 10 zniszczonych jednostek. Jedna asysta. Jednego Simpsona... Nie, dwóch Simpsonów posiada. Dwóch Simpsonów. Czafik to kurde mocna maszyna, potrafi dużo wytrzymać. No i teraz czekanie. Gdzie tu wróg może być? Ja bym na miejscu Piotra już próbował przedostać się do strefy. O, jedzie coś. Pelotka? Nie, Marder. A Mardera idzie łatwo pokonać. Właśnie, gościu sobie rozwalił zamek. Dlatego pocisk się nie przebił. Chociaż z tych półcali lepiej było walić po prawej stronie. U! Gepard. Tutaj akurat my go widzimy, ponieważ na powtórce nie zapisało strzałów do Piotra z tego Geparda, ale go widać ładnie. Niestety zdjął dowódcę, przez co półcala już nie działa, czyli najpotężniejsza broń do zwalczania papierowych maszyn niestety padła. Ale Gepard tam siedzi. Gepard akurat może rozwalić Czafika od frontu. To jest poważne zagrożenie. Głównie Czafika może przebić pierścień wieży oraz na wysokości jarzma. Czasami zdarza się tu jak jest karabin oraz tak na środku kadłuba. Ale to wiadomo, z 20 to różnie bywa. Najbezpieczniej tak naprawdę jest walić pierścień wieży lub w okolice zamka. O, kolejny pojazd przejechał. Gepard cały czas jest tam po lewej. Nawet go słychać, jak tam wojuje. Tutaj szybko sobie sprawdzę, czy... Nie no, dobra. Gepard jeszcze nie zginął. O, teraz dopiero zginął. Black Panther 38. Tam właśnie wróg zajmuje strefę, czyli od tyłu zajechali. Tutaj po prawej. No Piotr tak troszeczkę się obawia, żeby wyjechać. Chce po prostu jak najdłużej czafikiem wytrzymać. Nie ma co się obawiać, Ameryka ci dośle jeszcze więcej czołgów. Trzeba walczyć o strefę, zaatakować wroga. Chociaż zaraz tędy wyjedź. O, tu jedzie Marder znowu. O, jak pięknie fajerwerki poszły. Jeszcze jeden? Jeszcze jeden Marder. O kurde, ten wytrzymał. Na szczęście zamek jest rozwalany. A nie, półcala jednak działa. Półcala jednak działa.
Więc jednak ta lekka. Ciężki karabin jest sprawny, można zwalczać lekko opancerzone pojazdy. Tam z tyłu słychać, jakby gazik był z karabinami? Albo z karabinem? Maxim lub Deszka. Albo... Nie no, jakieś karabiny słyszę. Dużo strzelają, więc raczej obstawiam Maksimy. Chociaż nie, tu BTR-ka jeździła. To mogło być też BTR-ka 14, o. No i co, jaki ruch wykona Piotr? Jedna asysta, 13 zniszczonych jednostek, czego większość osób go w ogóle nie widziała. Teraz będzie przejmowanie strefy. Na razie tutaj nikogo w okolicy nie widać. Tutaj wydaje się być bezpiecznie. O, Shermanek dojechał. On będzie robił za ścianę frontową z tyłu. No tutaj mogą z tyłu zajechać, to jest ryzykowne miejsce. Tu też z tyłu mogą wyjechać. Lepiej by się było schować za tramwajem. Najgorzej, że wróg jest na B. O, to od tyłu będzie atakował. To też pechowo. Piotr akurat nie zwraca uwagi na mapę, że wróg przejął strefę B. Troszeczkę to utrudni rozgrywkę. Teraz jaki plan? Będzie obrona strefy, czy atak na kolejną strefę? Jeszcze tym czafikiem trochę powojuje. Ja akurat znam wynik, więc wiem, ile to jeszcze będzie walki, ale i tak zostało jeszcze trochę czasu. Przede wszystkim ilu wrogów zostało, bo tak patrzę. No tak, kurde, trochę równo. 7 wrogów. 7, no, 7-7. To naprawdę równa walka. Niby niski poziom, a jest w miarę... O, sztuk. Sztuk czy sztuch? Sztuch. Duże działo, sztuch. Jakby się ustawił frontem i zobaczył Piotra, to teoretycznie Piotr mógłby go nie przebić. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, czy miał gąsienicę na przodzie. Jeśli tych gąsienic nie posiada, no to... Nie... Musi się obawiać Trafika, bo to jest aż 100 przebicia. 100 mm przebicia. Tak, tygrysa jest to w stanie prawie przebić. No i będzie kolejne przejęcie strefy. Ja nie mogę, wróg teraz zajmuje strefę C. To jest teraz walka w kółko. Jazda w kółko.
Sherman 105 z tyłu ma wroga. Piotr nie zwraca uwagi na otoczenie zbyt wcześnie. Stewart. Udało się 105 go szybko zniszczyć. 105 go się nie musi obawiać, natomiast Piotr musi się obawiać, jak stoi bokiem czy tyłem do Stewarta. 105 jedynie jak stoi bokiem, czy tyłem, frontem w ogóle. Chociaż Stewart jeszcze mógłby się obawiać frontem. Ma szansę tam Stewart się przebić. Teraz co? Najlepiej byłoby uzupełnić właśnie załoganta, żeby mieć większą szansę na przetrwanie, bo zawsze jak zlikwidują wieżyczkę jednym trafieniem, to tutaj może przetrwać jeszcze dwóch załogantów, pojazd żyje, a tak to wiadomo. Valentine sobie jedzie. Ja nie mogę, patrzę tu na mapę. Zobaczcie, tu był gościu, który spawn campił, tu gościu jedzie na respa. Wróg już myśli, że wygrał. Ilu tu zostało? Jest 6. Tutaj też jest tak mniej więcej ze 6, 7 wrogów. I co, jak będzie wyglądała sytuacja? Pelotka tutaj przyjechała do parku. Co to za pelotka? Gdzie ona się schowała? A, już zniszczona. To była szwedzka. Szwedzka pelotka. I co, teraz będzie głównie chyba walka o strefy. Ale wynik kurde ładny, niczego sobie. Wiadomo, to jest na topce. I to na takiej, gdzie jest mało pojazdów poziomu 3-3. Ale tak czy inaczej, ciężko jest zrobić taki wynik z tego powodu, że trzeba znaleźć tych wrogów, trzeba być szybszym, żeby oddać w nich strzał, a nie żeby sojusznik oddał w nich strzał. Wiele osób może powiedzieć, a niski poziom, to szybko wyjdzie zrobienie takiego wyniku. No nie, bo możesz tak naprawdę spotkać 4-5 wrogów, a będziesz na topce, więc to też ma znaczenie, kto gdzie się pojedzie, jak się pojedzie i jeszcze, że to jest z jednym czołgiem zrobione, a nie zestawem czołgów. To jest również imponujące. U mnie, jak pamiętam, to za pomocą ja STA1 zdobyłem 17 fragów bez zgonu. Też było ciężko, a mnie rzuciło plus 1-0, więc było jeszcze gorzej. Znowu wróg przejmuje strefę B. O, Puma! No właśnie, Piotr nie zdążył oddać strzału. Byłby 15 frag. Ale widzicie, tu już byłoby tyle okazji, że Piotr mógłby, gdyby sojusznik nie byłby szybszy, to Piotr dobiłby nawet do 20 fragów. Więc to ma znaczenie. Z tyłu. Piotr tego nie słyszy, nie zwraca na to uwagi. Możliwe dlatego, że też nie ma słuchawek 7.1, ja mam. Słyszałem, jak sojusznik z tyłu dostał, tak czy inaczej strefa jest przejmowana, trzeba na to zwrócić od razu uwagę. Ta pozycja tutaj jest zła, żeby stawać przy strefie, najlepiej jest stawać za tramwajem, ponieważ wróg wjedzie z tej strony, mamy osłonę, z tej strony mamy osłonę. Z tyłu mamy teoretycznie jeszcze tutaj z tyłu tramwaj, który nam robi tę osłonę. Właśnie, 105 jest, pali się.
Tam gdzieś jest wróg. Najlepiej byłoby przejechać przez park, a nie główną drogą. Właśnie Sherman, nie wiem, Soczyca, kurde. Sherman. U, jest Panzer 3? Nie zdążył Piotr. Szybszy był P39N. Myli mi się to, ale to Air Cobra lub King Cobra. Mylą mi się te nazwy. Chyba Air Cobra to jeszcze było. Więc samolot 37 był szybszy. Więc będzie ponowne odzyskanie strefy. 3 przejęte strefy. 14 zniszczonych maszyn, jedna asysta. Kurde, tym czafiku to naprawdę zużyje się mnóstwo paliwa. U, japońska pelotka. Ta mała japońska pelotka, trochę rzadkość. No i co? Będzie kolejne odzyskanie strefy. Najlepiej byłoby dostać się do tej strefy również. Już tam jest kocioł. Zostało 4 wrogów, sojuszników jest więcej. Tą różnicą, że 3 wrogów wybiło 7 graczy. A tutaj też drużyna nie jest kiepska. 3 wrogów wybiło 7, jeden wybił 6. Piotr, kurde, wybił praktycznie wszystkich. O, Japońca zadymia. To gościu pewnie jak ma słaby komputer, to ma teraz 2 FPS-y. Jak się siedzi w dymie. Czwarta przejęta strefa. Normalnie, gdyby nie było tego górnego pułapu zdobywania kasy i expa, to pewno Piotr za tę bitwę dostałby nawet 30 tysięcy. Ale jest pewien pułap, że jak nie mamy konta premium i czołgu premium i boosterów, no to mamy pewien pułap ograniczony. Kiedyś ten pułap z kontem premium, czołgiem premium wynosił do ponad 36 tysięcy. Natomiast bez czołgu to już nie pamiętam. Za dawnych czasów chyba do 15 tysięcy. Ale akurat Piotr to jak pokazywał, wysłał akurat zdjęcie, ile grał tym czafikiem, to naprawdę uwielbia ten pojazd. Ja to nie wiem, jak można tyle gier rozegrać. Ponad 1000. Nawet spotykałem osoby z innej beczki, które grały rezerwą 1000 bitew. To to jest dopiero. No tutaj Arl przyjechał. U Arla będzie lekko ciężko pokonać. O, samochodzik! Francuska pelotka. Ona nie jest groźna, jak stoi przodem. I właśnie tego się spodziewałem, że Arl tu przyjedzie. Tego się spodziewałem. I to jeszcze z tej strony, o której właśnie mówiłem, że tam nie ma osłony. Tak było blisko, ale jest 15 fragów zrobionych. Arla jeszcze można było... O, Arl zaraz wybuchnie. A kurde, przeżył.
No ale co, wynik imponujący, bitwa pięknie zakończona, jeszcze Shermanek, M4. Lepszy jest M4A1 niż M4, bo tutaj masz pionowe płytki. I M4A2 również też jest lepszy. Ale co, moi drodzy, mam nadzieję, że takie komentowanie wam się podobało. Jeśli chcecie wy pokazać swoją powtórkę, swoją najlepszą bitwę, unikalne maszyny, ciekawe sytuacje, no to wysyłajcie powtórki pod tego maila, podajcie swój nick, kurde, przestawiłem, swój nick, maszyny, które tam wezmą udział, wyślijcie to w formie pliku. No i do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, na razie, moi drodzy.